Hej, yo! Dawno mnie tu nie było. Mam nadzieję, że nie słychać aż tak bardzo zmywarki. Dzisiaj przygotujemy... No właśnie, co przygotujemy? Przygotujemy coś z ciecierzycy, ale co to będzie dokładnie, to się przekonacie, oglądając to wideo. Co będzie nam potrzebne? No, ciecierzyca, jakieś przyprawy. Ja mam tutaj paprykę, ale może być też jakieś oregano, bazylia, bądź co też lubicie, sól. Czy sól jest przyprawą? Uznajmy, że nie. Wtedy w sumie byłyby tylko dwa składniki. No nieważne. Przejdźmy do przygotowań. Ja tutaj w swojej łapce mam pół kilo ciecierzycy. Tutaj mam garnek z wodą. I to będzie nasz pierwszy etap. Musimy to otworzyć. Tylko jak? Nożyczki. Pół kilo ciecierzycy wrzucamy do garnka z wodą. Może być zimna. I zostawiamy na kilka godzin do namoczenia. Gdy już nasza ciecierzyca się trochę namoczy, będziemy musieli ją ugotować. Ale to za jakiś czas. Ciecierzyca po kilkugodzinnym leżakowaniu nam bardzo ładnie napęczniała. Do tego, co mamy w garku, ja tutaj dodam łyżkę soli. Zaleję to świeżą wodą. I pozostaje nam teraz ugotować naszą ciecierzycę mniej więcej przez godzinę. Najlepiej na jakimś małym ogniu, żeby nam nie Najlepiej na jakimś małym ogniu, żeby nam nie wykipiało. Ciecierzycę mamy już ugotowaną, odcedzoną i trochę wychłodzoną. Pozostaje nam wrzucić ją do miski, bądź też jakiegokolwiek innego naczynia, jakie posiadacie. I dodać ulubione przyprawy. W moim przypadku będzie to chili. Pozostaje wymieszać. Ciecierzycę mam już wymieszaną. Teraz potrzebujemy blaszkę. Mamy ją wyłożoną papierem do pieczenia i pierwszą partię wysypuję. Jeszcze mam tutaj przygotowane trzy blaszki, więc na pozostałe dwie ułożę resztę ciecierzycy i pozostanie wrzucić ją do piekarnika na pieczenie. Temperatura 190 stopni, czas pieczenia do godziny. Dobrze by było, gdybyśmy mogli włączyć sobie w piekarniku termoobieg, wtedy proces pieczenia zdecydowanie będziemy mieli ułatwiony. Mniej więcej po 30 minutach możemy otworzyć nasz piekarnik i nieco przemieszać ciecierzycę, tak żeby odpowiednio się podpiekła z każdej strony. Pół godziny za nami, wygląda to dobrze. Czas pomieszać trochę naszą ciecierzycę i wrzucamy na kolejne pół godziny. I po 55 minutach mamy efekt finalny. Czad. Super się przypiekły. Już to będzie widać aż tak dobrze.
Wyglądają super. No i zostawiamy je do przestygnięcia. Wyszło tego naprawdę sporo. Cała miska. W tym momencie pozostaje tylko przetestować nasz wyrób. Którą by to wybrać? Tak dużo. Weźmy kilka kulek. Paprykowe, chrupie. O to nam właśnie chodziło. Bardzo dobre, ale piecze, bo to chili. Muszę przyznać, że jestem zadowolony. Kolejny raz ta ciecierzyca wyszła naprawdę wyśmienicie. Polecam Wam spróbować taką przekąskę. Jest to zdecydowanie zdrowa alternatywa dla innych kupnych. Chętnie też dowiem się, jak Wam wyszła taka ciecierzyca. To na dzisiaj tyle. Do zobaczenia w kolejnym wideo.